You, me, Rose. Now everything's gonna Seriously, be- Seriously think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just <laughs> I don't understand why you are so Mia! Get down! Yeah. Oh, God, Chris, what the hell? Sorry, Ethan. No, what? Why? I'm not The what to do with my daughter! Back secure, sir. Take him away! I said, get your hands off her! Ethan, no! No <coughs> ja autentycznie to nie jest dla mnie, słuchajcie. Powiem wam, że ja takie rzeczy przeżywam tak strasznie, jak coś się dzieje w jakichś. Nie że nie grach, bo w grach, takie nie grałem, ale jak oglądam jakieś filmy, gdzie coś się dzieje z dzieckiem albo z rodziną, tak dla mnie to jest... To, słuchajcie, po prostu mi to tak wewnątrz boli aż to jest, to jest masakra, ja po prostu sobie czuję mam dreszcze w ogóle na plecach i ja jestem... Ja autentycznie ja Jestem przerażony. Hej Doc. Hey, Doc. Doc. So you know? well, together. You, me, Rose. Now, everything's gonna be- Seriously think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just I don't understand why you are so Mia! Get down! Mia! Stand there. Tak spodziewałem się, że coś złego się wydarzy, ale, ale nie aż na takiej skali, powiedzmy, nie. Wow. Mia. Oh god. Chris? What the hell? Sorry. No. What? Why? Whoa. Go move. All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her. Ethan, no.

Wszystko będzie... Serio? Myślisz, że możemy zapomnieć o tym, co się stało w Louisiana? To się stało tak długo temu. Ja po prostu nie rozumiem, dlaczego ty jesteś tak... O kurwa! Snajper! per! Zdaj Mia! Ja bierdole! Kurwa, można by przedmiot teraz wodę z makaronu odlewać! Co się odpierdala? Kto do nas strzela i dlaczego? Dobra, jedno wiemy. Zostaliśmy tutaj przeniesieni przez Chrisa Redfielda, który nas tam wtedy uratował i odeskortował. I, I tam przeszedł trening militarny. Ja, pierdolę, znowu trzeba będzie jej coś wszczepić, jakąś pleśń, żeby przeżyła? Chris, what the hell? Sorry, what? Ja no! Co pierdole? Byku! Byku! Coś ty kurwa zrobił! Koszmar? Prawda? Dlaczego? Tyle pytań. Żadnych odpowiedzi. Chris, kurwa, ja myślałem, że ty jesteś moim kolegonem. A nie moim mordercą żony. Dziecko mi zabierają! Package? kurwa czy dziecko ze względu na to, że ona była zakażona ma coś w sobie? Chris Redfield taki potężny, że nas techniką mowy powalił na ziemię i zatrzymał. Kurwa, ty z jednej strony wydawało mi się, że Chris Redfield to jest jeden, wiecie, z tych dobrych, z drugiej strony właśnie wpakował w naszą żonę, kurwa, cały worek pocisków. Porwał nam dziecko. Nam kazał się zatrzymać i to grzecznie zrobiliśmy. Co się dzieje? Confucia, wysoko. Może to would Nie, to It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training—it all happened so fast, you know. Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna seriously? be seriously think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just I don't understand why you are so What? Mia, get down. What? Mia! Serio, kto to jest? O, nie, o, nie, Chris, nie, o, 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 normalny? What? Serie to się stało, nie rób jaj. Go move. To jest jakiś blef, co? All clear. Rose, what the hell you doing with my daughter? Back in secure, sir. Take him away. I said, get your hands off her. Ethan, no. serio? mi się nie chce wierzyć, że Mia by zginęła w pierwszej sekundzie gry. Hey Doc. hey Doc. It's just finding you. Yeah, so I'm telling you, I saw her in the Training, it all happened so fast. You know? Well, At least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's going to be. Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just, I don't understand why you are so. So. Mia, get down. Of. Mia. Co tu benędzę? Jeszcze raz. Co tu sięło? Mia. Oh god. Kim ty kurwa jesteś? Co jest z wami nie tak? Czekaj, czekaj, bo O chuj gdzie to... jest dziecko Żona nie żyje, ale gdzie jest dziecko? Go move! Już idę, już, już. już. Rose? Co ty z moją córką? A ją on, on się boją, że młoda się. No. On się... Oni się, się... On się boją, że młoda się przemieni jak stara. Ale panie. Czyli nie matka była problemem, tylko dziecko teraz jest problemem. O, ponieważ ściarki nie przeszły. O kurwa. To zaskoczyliście Szymona. No, jesteśmy razem. We are all together. Nowy... Think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just I don't understand why you are so. w dupę! Mia, get down! Mia! O kurwa! Ależ rozpierno! To umbrella pewnie. Cały dom odstrzelany, ale ta. mija co? Nie żyje. No, nie no, w no, ogóle nie, nie żyło, ale. Tak, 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 tak. Ale, jaja. Czemu Chris tutaj się pojawił? No! Wow. wow. To nie Ambrela, to Chris, tylko czemu jakby. Go move Zabierają dziecko? O nie! What the hell you doing with my Ethan, Nie mogłby jakoś tego wytłumaczyć, tak bardziej po kumpelsku czy coś? ładne ładne rozpoczęcie zaczynające się od mocnego wstrząsu no i teraz pytanie co się dzieje gdzie jesteśmy what to muszę się nie pewnie hey Doc. hey Doc, it's just finding you in louisiana the pregnancy chris moving us here military training and all happened so fast you know well, at least we're all together you me rose Now, everything's gonna Seriously, be. Seriously? Think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just. I don't understand why you are so. Mia! Get down! Mia! Holy sh. <laughs> <laughs> God. Chris, what the hell? Sorry. Dad. Go move. Oh yeah, to Zilla. All clear. Rose? What the hell you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her! Ethan, no. No, to powiem wam szczerze, że grubo się rozpoczyna. A my ratowaliśmy poprzedniej części tak długo. I chodziło im o dziecko. Chris zradził, a może to był sen. Hej, Dara.

Wszystko w życiu to... mija nawet Sorry. życie. Kim ty jesteś? Hitman 8! W co ja gra? Call of Duty Price? Soap? Na razie niezły miks wam powiem. All clear. Rose, co ty robisz z moją córką? Back in secure. A jakoś tak wybitie się nie przejął, że stracił żona. Ethan, no. Dlaczego z nami gadek wy nas znał i nawet nas ratował? O co chodzi? Keys from the room. Rojo Sil tu nie pasuje. Czy w tej sytuacji z jest nie na miejscu? <śpiewanie> Rojo się uwalnia. Nie jest iPhone, bo nie ma 49 aparatów z tył.